Cześć siemanko, z tej strony ja, Merry Onlyy, dzisiaj ze mną jest...
Noti, to ja! I dzisiaj będzie odcinek z małym challenge'em, czyli musimy zrobić looka w 30 sekund, w minutę i 2,5 minuty.
Tak.
Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Dobra.
Już jesteśmy po intrze. Dobra, to włączaj stoper.
Czekaj. Przed rozpoczęciem muszę wszystko ściągnąć, ja nic nie zdążyłam jeszcze ściągnąć. Dobra, jeszcze okulary, dobra. Także teraz pierwszy czas to jest...
30 sekund.
Tak, 30 sekund.
Czas start.
Czas start.
Kiedy koniec?
Koniec.
Nie! Jak takie pacie?
O nie, czekaj, czekaj, koniec. O nie. Ale ten na 30 sekund zawsze jest najgorszy. Ja nawet nie wiem, co ja ubrałam na sobie, nie? Po prostu to jest jakaś masakra. Okej, dobra, nawet kolorów czapki nie zdążyłam zmienić. To była jakaś masakra.
Ja przez większość czasu, przez te pierwsze sekundy do 13 sekund, to ja kolorów włosów szukałam.
Dobra. Ja właśnie wolę pierw wybrać ciucha, a potem kolory zmienić ewentualnie, nie? Następny czas to...
Minutka!
Także czas start. Koniec.
No nie, najgorzej.
Nie.
Dobra, ja mam zrobiony. Ej, czekaj, zobaczę, ile tu rzeczy jest za vipa.
I no ja poniekąd też.
Mogłabym sobie kupić, gdyby włosy i buty nie były za diamenty.
U mnie tylko włosy są za vipa. Czekaj, jeszcze raz. Następny czas to...
2,5 minuty.
Czas start. Tak. Skończyłaś? Ja jeszcze
Nie, nie,
Tak, tak. 30 sekund.
A, koniec, to jest efekt końcowy naszej pracy. Luka 2,5 minuty.
Mogłam się bardziej postarać.
Bo ja też mogłam się lepiej postarać, mogłam lepsze buty wziąć. A kolorystyka słaba.
Ale nie wiem czemu, ale zawsze mi się tak wydaje, że właśnie jak jest, że u siebie w szafie mam o wiele ładniejsze rzeczy i o wiele ładniejsze looki mogę robić. A w sklepie to robię bardzo brzydkie.
Nie wiem, ja zawsze mam problem z lookami, nigdy mi ładnie nie wychodzą, ale wy, drodzy widzowie, zadecydujcie, kto zrobił lepszy look i który wam się najbardziej podobał. 30 sekund, minutę czy 2,5 minuty.
Tak i nie zapomnijcie zasubskrybować Noti i mnie.
I
Link do Noti będziecie mieli na dole.
w opisie zasubskrybujcie również Merry Onlyy, dajcie łapkę w górę, komentujcie i zostawiajcie wiele uśmiechu.
I dzisiaj to już kończymy.
I teraz
Pa!
także pa pa, pa pa.